To brzmi jak taki zajebisty beat do czego, którego, którego nie można chyba zepsuć. Nie wiem, grałem chyba wczoraj, wczoraj to. Ja pierdolę, jakie to jest dobre. Ja mam to co najlepsze w środku, wyciągam i daję ci tu kotku ziomku. Najlepsze, najlepsze tutaj w totku trafiam szóstkę. Jak wygrywam, to pewno się podzielę. Bo masz tutaj znaczenie. Tak ja jak dla ciebie tutaj, tak samo ty i dla mnie. Jak spotykam cię w moim życiu, to na pewno mówię fajnie, bo każdy jest tutaj inspiracją, a ja ją czerpię z każdego, nie to, że wysysam z siebie coś. Na pewno tu kolego dzielę się tym, co najlepsze dzisiaj mam. Kochanie, jakbyś chciała, to cała noc jest dla nas. Jakbym to miał robić z kobietą, która nie chce tu do łóżka, to na pewno by to była dobra wróżka, bo wróżyłbym jej co najlepsze i ona mi również. Bo praca, współpraca to jest taka, kiedy Bóg wie, jak kierujesz ruchami, które spontan tu się dzieją, to wiesz, wiesz. Nie jesteś żadną ceną, z każdym na równi i płyniesz.